Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podkomisarz Jan Nowacki, Komenda Stołeczna Policji.
Słucham?
Jan Nowacki, Komenda Główna Policji. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, pan Michał Chawryszko?
Tak.
Proszę pana, ja tutaj zgłoszono mi meldunek, że pan w pobliżu gimnazjum numer 38 na ulicy Świętokrzyskiej spożywał produkty tytoniowe.
Nie.
No proszę pana, no proszę mówić.
Znaczy... Słucham?
Proszę mówić, no. Ja dostałem takie zlecenie, mam zadzwonić do pana i zapytać, o co chodzi, no i nie wiem. No, powiedzieć, żeby tak nie robić i żeby, no, ostrzec.
Dobrze.
Patrol numer 4 dzisiaj widział pana, jak spożywał pan papierosy. No i nie wiem, czy mamy porozmawiać z rodzicami, zgłosić to do dyrektora.
Tak.
No nie wiem, co mam zrobić. Mamy iść do szkoły, porozmawiać w szkole?
Nie, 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 proszę nie. Już przestanę.
No dobrze. No to ja dziękuję bardzo. No i proszę tak więcej nie robić, ponieważ no spisaliśmy, mamy tutaj pana zaznaczonego, więc jakby się coś znowu wydarzyło, to no niestety będziemy musieli porozmawiać z rodzicami.
A mógłbym się dowiedzieć, kto powiedział?
Słucham?
A kto powiedział?
Co powiedział? Patrol widział pana, patrol o godzinie chyba, nie wiem o której godzinie, ale był na Świętokrzyskiej i widział pana, jak pan spożywał.
Aha, dobrze.
Za szkołą.
Przepraszam, już nie będę tak robił.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.